Finał budowy, na którą czekało się latami, ale w końcu jest. Z wielką przyjemnością informuję, że dwudziestego trzeciego października w czwartek przed południem obwodnica Węgierskiej Górki w trakcie drogi ekspresowej S jeden zostanie oddana do użytku kierowców.
Która łączy Słowację na dzień dzisiejszy z Bielskiem Białą, ale w przyszłości przecież z autostradą A jeden, z Pyrzowicami i z naszym regionalnym lotniskiem. Ja chciałbym, szanowni państwo, zwrócić uwagę na to, że to nie tylko te estakady, te mosty, te tunele, te spektakularne widoki są ważne, ale również interes mieszkańców tej ziemi. Ja sam jestem mieszkańcem tego, mieszkańcem tego regionu.
Nasz zespół kończy budowę tej drogi. Na pamiątkę taki symbol, kask ukończenia tego bardzo ważnego fragmentu drogi. I dziękuję za to przygotowanie.
Bardzo dziękujemy.